Na kanał Miki Miki dwa Dusiaki. Dzisiaj będzie kanał o praniu mojego telefonu. Zaczynamy! Dobra, wyprał mi się telefon. Idziemy, widzowie. Oglądajcie mnie, widzowie.
To może dadzą kurwa i w styczniu.
No to niech dają, ja nie mówię,
To nie działa.
oni to przejają do ziemi.
O!
Dwa lata są, jest ten i, i jak pożyczy, to i oddaje, także mi to jeden chuj. Prawdę mówiąc.
Nie wiem, może robotę znajdę.
Dawajcie, widzowie. Połączymy te dwa gluty. U, to się stanie? Nie połączyły się. Widzicie to?
Ale sto razy bym wolała też nie korzystać z Bo to nie jest żadnego.
O ja. Dobra, zamykamy glutki.
To ja to kurwa jak Dominik to mi kurwa z głowy kurwa, że tak powiem.
Widzieliście to?
Z głowy, ale kurwa
No. A to w oddali te głosy to dość ważne.
przyglądać się tylko. No.
Znaczy nieważne, pomyliło mi się.
No nie było, weźmiesz zapomogę, weźmiesz takiego, weźmiesz tego,
To więc tak, to tak, widzowie.
no ale to nie koniec nie.
Idziemy. Telefon mi się wyprał.
Jeszcze pożyczę, to może i tak kogoś dostawać.
Dawaj!
Osiem lat, osiem lat.
Ale
Bierzesz dwa razy do roku.
bierzesz więcej jak ja. Ja raz, dwa razy do roku. Wystarczy. No ale pięćset złotych na drzewo poszło, tak samo, jakby nie było, ale emerytę co miesiąc ile ty bierzesz, a ile ja wezmę?
Jak zapomogę biorę.
Ja będę brała tysiąc dwieście, a ty ponad dwa. No to o czym mówimy?
Jak zapomogę biorę.
No to, ale bierzesz.
A jakbym, a jakbym przez dwa miesiące nie miałam?
No to jak przez cały rok nie zdarzyło się dwóch miesięcy, to nie wzięłaś, teraz dwóch miesięcy do września.
Tak.
A tak? No to daj spokój, no to właśnie.
Tak. Tak, tak.
Szanowni Państwo, o czym my mówimy?
No i jakoś nie No i nie.
A!
Ale nie oceniam to. Ale to jest
Gdzie to jest?
Nie wiem, mnie to nie interesuje, ja tego i tak nic nie mam.
Zaraz. A to było takie smaczne.
Życzę, oddaję, nigdy nie powiedziałaś, że może mniej oddaj, może to, może
Ej. Kto mi to ukradł?
Ja przez dwa miesiące zdychałam i nie miałam alimenty, bo się należą.
Oj, widzowie.
A to dadzą, to dadzą, a nie dadzą, no to witaj.
Dadzą ci, dadzą.
I oni
Kubeczek?
tylko, że on czego do roboty.
Jakie świe... Nie, no to jest za normalne.
Ja to nie wyglądam, ja tego nie mam.
A, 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 a. Wow! Ty, ty.
Tak samo jak ja bym od ciebie pożyczała co chwilę pieniądze, akurat
O, widzowie, bolało was?
no nie?
Jakbym miała,
Hmm.
a dawała to na
Ale ja nie.
Teraz was wywalę tam, widzowie. Myślicie, że was nie wywalę? Co wy myślicie sobie?
Ja powiedziałam, ja jak tego i tak nie.
O!
No dziwne, jakbyś miała.
O, jakie to jest mądre, widzowie. No, znaczy cześć, zapraszam was na kanał Miki Miki Dwa Dusiaki. To jest mój nowy kanał, widzowie. Miki Miki Dwa Dusiaki. Nie no, znaczy stary. A! No to muszę też. Le, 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 le. Ja dzisiaj idę z Maksiem na plac zabaw. Wiecie, widzowie? Z moim kolegą. Tak myślicie, widzowie? Na plac zabaw dzisiaj idę z kolegą. Kolega ma gdzie indziej dom. O tam, naprzeciw, naprzeciwko szkoły, taki żółty. Ja się właśnie z nim lubię umawiać na plac zabaw, widzowie. Wie, rozumiecie to?
No to jakby altan.
I patrzcie, widzowie, to, to jest szpital, szpital. Ale tu jest fajny szpital, widzowie. No, widzicie. No, nagrywamy, widzowie. No, nie myślicie. No, nie myślicie. No, nie myślicie, widzowie. Nie używacie nawet tego swojego z głowy. La, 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 la. No, tak myślałem, widzowie. A! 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 A!
O nie, widzowie! Poczta. Szpital, szpital. Patrzcie, widzowie, sobie myślicie, że to są budynki? Tu kupujesz bułki, bo widzicie, a tu się leczy. A, a to jest jakby co psycholog, widzowie. Szpital psycholog. A to jest normalny szpital. A do tego wy powinniście trafić, czyli do tego. To jest mój oczywiście dom. Patrzcie. Jak się bawimy w chowanego, to tamta krywka. Pokazywałem ją wcześniej, ona jest bardzo dobra, a ta też jest bardzo dobra, bo patrzcie, to jest takie, że po drugiej stronie nic nie widać, a po tej też tak średnio, ale widać trochę coś, widzicie? A tu wisi coś. A po drugiej stronie? No patrzcie, bo tu nic nie widać. Po drugiej stronie, a po drugiej widać. Więc to też jest dobra kropka. A oczywiście widzowie, o ta jest właśnie. Tu wam zawsze pokazuję. Oczywiście tu. O, o tu. To jest, to jest właśnie ta kryjówka. Ona jest najlepsza. Jest taka wielka. I do tego tu mamy pomieszczenie, do którego możemy wejść. Tylko rzadko go używam. Gdzieś tam, gdzieś tam chyba. No, a nie, nawet dwa mam, bo dawno wchodziłem. O tam mam. O tam mam. Patrzcie, jedno. I tam drugie. Widzowie, że to jest ciasne, ale to się tak można rozszerzyć i no widzicie. Mamy wszystko git. Do tego z tym też jest tak samo, że po tej można widzieć, a po drugiej? O, tak średnio.
A w ogóle mało rzadko kto ma coś taką kryjówkę, takie kryjówki. Ja mam oczywiście bardzo duży dom, tylko wy widzowie myślicie, że mam mały, bo mam jeszcze piętro tam i tam. I na dole więcej jest pokoju, a u góry jedno, ta, jeden taki duży pokój, wiecie? A, jeszcze wyżej to strych mamy, wiecie? Kiedyś wam pokażę. A jak zwykle jestem zawsze na tym samym piętrze, bo na, bo na tym się mi najlepiej nagrywa, wiecie? Bo ja tu mam takie studio do nagrywania, wiecie? Dobra, no więc już wiecie, widzowie. Ale... Co? Ej, widzowie, ja położyłem przecież... A, już wiem, o co chodzi. Ha, ha, siema. Siema, widzowie. <laughs> Dobra, widzowie. Jesteśmy w super kryjówce. I też mamy tak samo. A taka kryjówka, jaką tam jest, to prawie nikt jej nawet nie ma. A ona jest taka dobra. A kiedyś to były stare czasy i częściej się to się zdarzało. A ten dom jest oczywiście stary. Więc... Dobra, widzowie, musiałem wam przerwę zrobić, bo tu by, bo tu już po prostu musiałem załatwić pewne sprawy. No, po prostu. Lać mi się, widzowie, chciało. Wiecie? No. Mhm, mhm. W sumie mogłem to inaczej załatwić. Lumba, lumba.
Oj. Oj, kręci mi się troszeczkę w głowie. Proszę. Więc jak widzowie? Co sobie myślicie? Dzisiaj nagrywam ciekawostki, które wiecie o mnie. Będziecie teraz wiedzieć kawa ciekawostki. Lubicie to? A, już wiem, o co tu chodzi. Tylko te się przecież nie łączą nawet, bo te są troszeczkę inne w dotyku, wiecie? Ten na ten.